20. 10.
Ale to światło.
No, dobry wieczór. Ha!
Dzień dobry, dobry wieczór.
Pierwszy odcinek nocny. Rozumiesz ty to?
Tak, wieczorem. No tak jest czas.
Operacyjny.
Jest 20:11, jest czas roboty.
No to co, no to trzeba się zabrać do roboty, ale...
Intro. Teraz ty pstryknij, żeby było intro.
A, no to dobrze. No, mów tam, co pan robisz.
No kręcę! Przepraszam. No kręcę śrubką, no co mam robić? Ja to bym obciął wszystko.
Ale to czym tniemy?
No diaksem.
To idę pod jaksa.
Nie, bo mi... Ta przecież przeszkadza tarcza. To tak jak Kiwi mówił. Kiwi mówił, że jak wchodzisz na warsztat i jest diaks z tarczą, to od razu musisz się wycofać, bo wiedzą, bo od razu widać, że to nie są fachowcy. Jak wchodzisz na warsztat i widzisz, że jest diaks bez osłony, to od razu widać, że fachowcy.
O Jezus. Ała, głowa.
Kamera akcja.
Reakcja. Fachowiec. Co ty kombinujesz, Józek?
<laughs> Nie wiem, kombinuj. A my to ci mówiłem. Kabel. No ale... Ja nie wiem, czy moje mądrości życiowe na kanał są, że tak powiem...
No poczekaj, wyjdę z...
No nożyce do blachy! O!
Pępowina, pępowina.
Pach!
Wrogie przejęcie.
Musisz sobie poradzić, panie youtuber.
Aha.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Co ty robisz?
No próbuję wyciągnąć to. Dobra, chodź, bo to zra mi się na łeb.
Co?
Ja wiem, że będzie content, ale...
Co chcesz? Jak to robię? I to gdzie?
No tam się już wysuwa. Poczekaj, wiem, chłopie, daj kombinerki. Tutaj od spodu do firanki są takie te.
On widać go nawet. Palcem jakbyś pokazał, to będzie widać, tak.
Tu są dwa i tu są dwa, bo one są, rozciągają się na firanki do... Bo, a tu idzie po laminacie deska. I one są do tej deski.
Zaraz będzie widać pewnie tą deskę.
Trzymaj tą półkę. No to jest to... Mnie zasłaniasz. No widzisz, jakie to jest ciężkie życie?
Dobra, w dupie z tym na razie. O kurde! Tak to nie rób, Józek.
No do góry, a nie się... No bo... Ła, pancer! <laughs> Kręciliśmy te mocowania i teraz, no... Schodzi.
Pyk.
Dobra, puściłem. Dobra, półka zeszła, trzymam. Weź, wyjmij ją, out. Porobię brzyt, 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 to będzie moment.
I poszło. <laughs> I paznokcie sobie przyczepem to. O. Tak.
Tam coś się dymi na dole.
No, ten. O ty Józek, bo to... Czekaj, kurwa.
No, tylko nie bierz go w palce.
I... Już z okna. Ojeju. Kręgosłup mi pęknie. Co ty tam kombinujesz?
Co kombinuję? Śrubki kręcę. Nie no, za te płaskie to na pewno ci...
Inżynierowie.
Oni się smażą w piekle za te płaskie śrubki. Jest jakiś patent na odkręcanie płaskich śrubek zapieczonych, zagrzybiałych?
Mateusz się zdenerwował.
Tak. Dobra, już.
Tak? Co zrobiłeś?
Nic, odpadła główka. Kopa zaraz sprzedam i będzie po robocie.
Po robocie. <laughs>
Tu jeszcze coś?
Powiesz słowo, co chcesz zrobić?
Jak to co? No demontaż, nie? Ale rusza się, o.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś?
Daj kamerę! Ja pokażę.
Księcia.
Co zrobił? O, <laughs> stąd widzę. Takim małym wiertłem wiercisz?
A jakim?
Dużym. Co Buda?
Stefan.
Poczekaj.
A to się nagrywa?
Ole jest dziura.
Gdzie jest dziura?
Ludzie.
No to nie ten ton.
Ła! Co?
Nie ten ton.
Poczekaj.
Twojej gadki jakby na budzie.
Józek.
Dobra.
Czekaj, no stop!
Wyjazd! Wyjazd!
Chciałem sobie deskę zdjąć. Daj ją w tę stronę. Mi. O. I na ją.
Widzę, że każdy w swoją.
Ty swoją część, ja swoją część. No to sorry, ale była szafa.
Nie wyszło.
Opie, ale to się teraz miejsca zrobiło? No tego będzie, tu będzie ten. Tu mam, tak?
A to się nagrywa?
Tak.
No to dobrze. To dobrze, że to się nagrywa, panie Jacku. Wyjazd.
Ej, na dole ma, no już.
Wyjazd. Kabelki.
No, powolutku do mnie, do mnie, do mnie. Ja tu już mam. O, dupa. Kurwa. Dobra, przeszła.
Poczekaj.
Wyjeżdżamy. Masz śrubokręt. Stop.
Mówiłem kurwa na górze? Siła w łapach. Cza. Żeby nie powiedzieć co.
Trzeba mocno poderwać.
O panie! Jo!
Jaki go! Ale A2 to jest Edward. Nie, to jest Władziu.
To jest Edward Wędkarz! Zobacz!
Czekaj. Ej, on musi zostać z nami.
Edziu Wędkarz, zobacz jaką ma rybę. Nie ma lewej nogi, bo to jest kombatant wojenny. <laughs>
Nie, to mu sum ludojad odgryzł.
Aha, podczas walki z sumem ludojadem wciągnął go pod wodę, zeżarł mu nogę, a Edziu go wyciągnął, zrobił sobie z nim fotę i wypuścił go. <laughs>
Ale on jeszcze ma brak lewej brwi.
A to ten szczupak. Kombatant nie wojenny, tylko kombatant wędkarski, o!
Wędkarski.
Ciekawe, czy dostaje hoprentę. <laughs>
Wen...
Panie, to...
No, i roz, tak. No mówiłem. Posłuchać, bo dobry pomysł miał, nie? No powiedz to.
Poszła.
Ty chamie, łysy.
O, krasnal.
Akcja, reakcja. Demolka. Panie, kurwa. Raz, dwa, trzy.
Tu od tego odkręcić ci luksus i wychodzi. Robimy to tylko i to zostaje, patrz. Te dwie śrubki i malina wychodzi. Z buta wjeżdżam.
Dawaj, wyjeżdżamy z tym.
Paniecku, to się nagrywa?
Nagrywa.
Wszystkie meble wywalone.
Jak co nie chce pójść w jedną, to pójdzie w drugą.
Pancerz! Kurwa,
Kurwa, już mam dość, kurwa. Drugi dzień roboty, ała! Ała. Boli.
Dobra, to chyba koniec na dzisiaj.
Ewidentnie, definitywnie. Kończ pan to. Subik, łapka.
Łapka, subik i napisz komentarz, ała.
Ała. Boli. To co, trzymajcie się.
Do następnego.
Cześć.
Cześć.
Ale mnie boli. Twardo. Powiem ci, idziemy do domu.
Taka robota. Taka robota z hopem.
Ale dużo miejsca. <laughs> Ale to będzie ładne. Ty dalej to nagrywasz? O, niedobrze. Fajnie, fajnie. No. Podoba mnie się. Byle nas nie wkurzała. No. Tyle. Cześć.